Co to za bania,
Ja pierdolę, co idioci jebani na tym B, kurwa. Ja pierdolę, jak pierdolony.
Dalej biega z telefonem. O nie, nie.
Reyna 55 obita.
Wszyscy szli tędy, czy jest ktoś tam idzie?
Reyna.
Wszyscy.
Naprawdę, Reyna, która się uleczyła.
Wszyscy trzech.
Czy nie daj tutaj?
No Reyna ale już nie ma leczenia. Właśnie, kurwa.
A ja mam ścianę, bo uważaj, nie wypierdol się.
Bo użyła tego jako ten, przejścia.
A to ja nic tutaj nie zrobię.
No możesz se zabić.
A więc tak, trochę pierdolenie na sam początek, bo minęło już 22 dni w dniu, w którym to montuję od nowego roku, także ja się trochę spóźniam. Ale chciałem to wyprostować szybko, bo nie jestem pewien, czy będę robił cokolwiek, w sensie best of 2025, bo chyba nie ma sensu, moje filmy są stricte funny moments. Jeżeli będę coś takiego robił, to nie wiem, mogę za pół roku coś takiego zrobić. Także tego, wesołego nowego roku, czy coś. Kurwa, 22 dni się spóźniłem, ja pierdolę. A, pierdolę to. Ma tylko czerwony wariant, czy on ma coś jeszcze innego?
Sperma. Ma więcej, chłopie, kurwa.
Uważaj, bo oni są tutaj lubią sobie wejść. Idę, patrz mi da.
Mida wchodzą, nie, na mnie są.
Dobra, dobra. Czekaj, dam ci tarczę i uciekaj, dam ci tą tarczę i uciekniesz.
Nice.
Na midzie nikogo nie ma.
No za późno troszeczkę.
Nie zdążyłem przebiec.
Mogę iść tak o sekundkę szybciej, nie?
Sage, Sage, Sage heal, Sage heal. No biegam, biegam. Tu jest spike.
Ja im na plecy, ja spróbuję plecy wejść.
Dobra, nieważne, dzisiaj gram ISO.
To jest pik.
Patrzcie na to, to będzie high noon. Takiego pięknego strzała to nikt jeszcze nie oddał. Okej.
Mamo!
Pierdalej.
Zrobisz makaron z serem?
Nie spierdalaj.
Zrobisz makaron z serem? Dlaczego?
Bo jesteś gejem!
MVP, dobra. Mam już raz dzisiaj MVP, ja już nie mogę grać jak gówno.
Okej, jeszcze jedna rozgrzewka, a dopiero potem rankedy. Jeszcze jedna rozgrzewka.
Rankedy?
Rankedy?
Jakie rankedy?
Mamy five stacka.
Zwykłe gry.
Mofek, ale...
Pojebało cię!
Zwykłe gry.
Nie, ja nie mogę grać!
Mofek...
Proszę się zżygałam.
No bo... Bardzo, bardzo dobrze, żygaj mi do ryja, co?
Bierze ktoś jeszcze tego?
Się jebał, ha, ha, ha.
Haha, ciebie te.
O, dzięki.
5 psów, kurwa.
Co proszę?
Gej, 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 gej.
Dziu, dzia, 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 dziu. Dziu, dzia,
F.
On left,
Behind the...
Wyślij mi nudesa, wyślij mi nudesa mi, wyślij
15.
Spierdalaj.
mi nudesa.
Ty, chłopacy, młowka chyba wywaliło, a nie, jednak nie.
Nie, jestem kurwa debilu jebany.
Jest.
To jest piosenka.
A może coś podróżowy wezmę?
A może zjeść sałatkę?
Pierdalaj.
A.
O, to sobie piknę.
To jaja, kurwa.
Klejące jaja. Ty Mofek wiesz, jak kleić mi jajka.
Co to kur...
I love inicjator.
Zero smokerów, UP.
Jupi!
No nie mamy smokerów.
No. Dobra, reportuję mowkę. <laughs>
Co?
Co?
InPost, ja nie gram na InPost.
O kurwa, nie.
Jesteśmy zgubieni.
Impost?
Jeśli go zabijemy, nie dostarczy
Kto gra impostem?
No patrz, Jet, a nie, Jet w przeciwnej.
naszej paczki już nigdy.
Jet jest, z InPostu ona jest. No księ, za niedługo będziemy ją startować tą gwiazdę śmierci.
Ty mrugasz!
<laughs>
Ona mruga!
A ty...
Patrzcie! Ona mruga!
Jakie
No fucking way.
Daria, żyjesz?
O taki... Tak, wysyłam wam ten.
Dick pika, okej.
Nudesy.
Nie wam!
Nie.
Nie no.
A czemu?
Jak się jeszcze zapytał, a czemu?
Jakby... O, flashuję, nie patrzcie.
Mamy kogoś Dobra.
A! Zablokowaliście mnie! Dziękuję.
No bo był flash, kurwa.
Miała sprawa.
Kto miał widzieć, kurwa, cokolwiek?
Cześć, bombarduję górę.
Rakieta wystrzelona.
Cześć, patrz tam.
Kto ma tego? U góry.
Być może.
Zostało 30 sekund. Spike podłożony.
Tam uważaj, bo ci może zejść.
Nie, ja wiem, gdzie.
Ale to był flickshot, kurwa, jak mi stoi!
Panowie, jebać tego klasika.
Co? Chyba nie wyrzucisz. Chyba się go...
O kurwa debil.
Niedorozwinięte dziecko próbuje wyrzucić broń. Brawo, udało się.
Jest!
Teraz sam skocz.
Kurwa jebany kutas, matka mu się kurwi.
Na lewo i na prawo coś. Klitka jest tutaj, klitka.
Chłopacy, wejdziecie ktoś na sajta, bo już tu... A, dobra, nie możecie.
O, kurwa, broń miałem, Daria, strzelaj.
Chodźcie!
Ja nie mam HP, żeby ruszać cokolwiek.
No, spoko, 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 jest dobrze, dobrze, weź siedź, weź nie umrzyj. Weź tylko tym szerzej, bo masz ścianę z tyłu, plecy.
Plecy, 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 plecy!
Ło, nastik.
Już musiałem.
Ja też myślałem, już takie spreada, już nawet już trzymałem to, ale on jest ładny na sajta.
Skrzat ma ping, który mu wypierdala po 700.
Ja mam 13.
No to kurwa, znajdź inną dziewczynę. Ja mam 15, 14, 15, 14.
A ja o 31, szacun.
Czekaj.
U mnie masz 20.
U mnie masz...
Nuksie.
Ty jesteś gdzie? Ty masz 18, 21, 20.
U mnie 15, 14, 15.
Każdy widzę, co jednego widzę.
Dziesiątce powinien.
Szacun, też lubię.
Dobra, dawaj rewolwa.
O, chcesz to?
O!
Pora nie.
O!
O! 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Nieodwracalny flash.
Mam go.
I am the
Mogę defa, bo do ulta.
I am the
Jednak nie masz małego.
O, dziękuję ci.
No ale ty masz.
O, by się zdziwił, kurwa, jakiego ja mam. O, kurwa.
The fuck?
Brudnego pewnie, kurwa, bo nie myjesz się wcale.
Brudnego, co ty gadasz, w ogóle czyściut.
Wszystkie rakiety wystrzelone.
Ej, kurwa, pójdę oczywiście na B. Skrzeć info?
Tutaj są. Tutaj. Sobie.
Doskonale.
Frajer? Już w klasie lasa?
Będę z prawego niszczyć na raz.
Cele.
Ja pierdolę, lagi!
Wróg stłumiony.
Co to za lagi były?
Kurwa, co to było?
Spike podłożony.